Nagrywam.
Wiedźmini spod Ślęży, odcinek drugi. Dzisiaj, jak na Wiedźminów przystało, bo nie są wielbłądami i pić coś muszą, ale nie będą pić tam byle jakiej wody z kranu.
Tak jest.
Wiedźmini piją wodę, wodę ze źródła.
Tak.
Dlatego na wypadek ataku coli, który ostatnio nawiedził naszą oazę pod Ślężą zwaną Sobótką, musimy znaleźć miejsca alternatywne na czystą wodę. Dlatego dzisiaj odwiedzimy dwa źródła pod Ślężą, które zawsze są dostępne.
Świętej Anny w Sulistrowiczkach i Młynicy.
Tak jest. W Młynicy. Młynica to jest druga strona gminy Sobótka, e, druga strona masywu Ślęży, to już jest gmina Łagiewniki. No i to są źródła zawsze ogólnodostępne. Można nabrać wody tyle, ile się uniesie.
<laughs> No właśnie.
Pod jeden podjedziemy sobie bezpośrednio autem, a pod drugi trzeba podejść z tobołkami. Tam będzie dużo wielbłądów i tragarzy, którzy idą po wodę i biorą ją do swoich <laughs> osad <laughs> w blokach we Wrocławiu.
Tak, bo jednak woda ma duże znaczenie i jej jakość. To proszę.
I zmierzymy też zmierzymy P H tej wody. Także mamy wiedźmiński miernik. No.
Zmierzymy, pomierzymy, pokażemy.
Do zobaczenia nad źródłem.
Gdzie nie było, to by było idealnie.
Jesteśmy w Sulistrowiczkach. Przy kościółku jest taki duży parking, a przy tym parkingu są lokalni producenci tego, co nie jesteśmy w stanie zrobić w domu, bo nie potrafimy, albo nam się nie chce, albo po prostu brakuje czasu, ale są chęci wielkie.
Tak.
Tylko wiecie, jak to jest. To się kupuje gotowe, dobre, smaczne. Wszystko, co by tam się chciało, poprzez jakieś tam przetwory, pomięsiwo, inne rzeczy.
Dżemiki bardzo pyszne są, naprawdę. Rewelacja.
Takie dżemiki, jak wasze prababcie robiły, albo <laughs> praprababcie. Tak, no i idziemy do źródła. Po wodę ze źródła, sprawdzimy ją.
Powoda.
Jakoś? No dobra, mierzymy.
Mierzymy ile. Wiedźminko, ile, ile P H przynosi ta woda?
No tak osiem i pół. Tak się trochę waha, osiem przecinek cztery.
Pierwsze źródło Sulistrowiczki Świętej Anny, tak? Źródełko zaliczone.
Tak, zaliczone, P H zmierzone.
Ta woda przynosi osiem i pół P H. <laughs> Jak chcecie więcej, to jedziemy teraz w drugie miejsce. Jedziemy do Młynicy.
Młynicy.
Pokazujemy wam źródła alternatywne, kiedy będzie was suszyć.
Teraz jedziemy do Młynicy. Także
Jedziemy do Młynicy. Ma, tam na pewno nie będzie korków. Sulistrowiczki są modne, zawsze tam są ludzie, wycieczki, tysiące butelek i kolejka. W Młynicy nie ma nikogo. Też sprawdzimy P H.
nie wiem, czy nawet dosyć jest to, no tak.
Mniej popularne, tak, bo Sulistrowiczki są popularne, bo wszyscy znają Sulistrowiczki, wszyscy jadą na Sobótkę, tak? Na Ślężę jadą, ale mówią, że jadą na Sobótkę i to zawsze wszystko się na przełęczy Tąpadła i Sulistrowiczkach zatrzymuje, a my pokazujemy miejsca, gdzie nie każdy wie, bo trzeba mieć, także w kolejnych odcinkach pokażemy jeszcze inne miejsca, bo to nie tylko te dwa miejsca mamy jak Sulistrowiczki i Młynice, ale mamy jeszcze Wiry czy Wirki, mamy Jagodnik i mamy kilka innych fajnych miejsc, także je pokażemy, bo wszystko jest blisko.
Tak jest.
Jak zabraknie wody, to będziecie jechać po wodę. I nie do Sulistrowiczek, bo tam na pewno będzie kolejka. Na pewno w niedzielę. Jesteśmy w Młynicy, centrum wsi. Tutaj ktoś ma wielkie szczęście, że tuż przed swoim domem ma źródełko, które jest ogólnodostępne. Myślę, że jak lokalizację G P S wrzucę pod opisem, to, to znajdziecie.
Każdy znajdzie.
By, byle nie wtedy, kiedy wszyscy by potrzebowali.
<laughs> Dokładnie, ale powiem szczerze, że zaraz zobaczymy, bo jestem bardzo ciekawa, jakie jest P H. W każdym bądź razie butelkę mamy, zaraz szklaną.
Szklaną, bo od plastiku się wiedźmini mali nie rodzą.
<laughs> Dokładnie, także musi być szklana, to jest przede wszystkim. Dobra, nalewamy.
Szczerze to chyba bardziej mi się podoba niż Sulistrowiczka. osiem dziesięć.
osiem przecinek jeden, osiem piętnaście, osiem dwadzieścia, osiem dziesięć.
No, taka średnia będzie osiem dziesięć, mi się wydaje. osiem dziesięć, przyjmijmy, że jest osiem dziesięć, czyli troszeczkę gorsza niż Sulistrowiczka.
Trochę niższe P H, ale każde powyżej siedem i pół jest uważane jako dobre, bo jest zmineralizowane bardziej niż krew człowieka.
Tak.
Super. A tutaj mamy taką rurą. Z tego co nam mówili, to tą rurą on tutaj płynie, płynie, płynie tam daleko i płynie tam aż z Raduni. Zaraz dronem podlecimy i pokażemy, skąd zaczyna się źródło.
Moi drodzy, to już jest koniec filmiku. Zwiedziliśmy dzisiaj dwa źródełka, ale myślimy o tym, żeby jeszcze Wam pokazać dwa kolejne. Ale to może w następnym filmiku. Chyba że Wy macie jakiś pomysł, albo wiecie może gdzieś są jakieś źródełka w okolicach tutaj Sobótki i, i dajcie znać.